Dzień dobry, witam Cię na kanale Bogini w Mocy, z tej strony Izabela. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie i przede wszystkim chciałabym Cię zaprosić do zasubskrybowania kanału, do zostawienia lajka, komentarza, cokolwiek, cokolwiek Ci przyjdzie do głowy. I teraz, moje kochane, to będzie głównie do kobiet, ponieważ to nagranie kieruję dla Was, <laughs> dedykuję Wam, kobietom, które gdzieś jeszcze czują się porzucane, niekochane, nieakceptowane i uzależniają swoje poczucie własnej wartości od warunków zewnętrznych, a nie tego, co jest wewnątrz. Muszę Wam powiedzieć, że na pewno znacie moją historię. Ktoś, kto ogląda moje poprzednie filmiki, wie, że ja przechodziłam przez bardzo dużą ranę odrzucenia już od czasów dzieciństwa. I naprawdę przeżywałam przez to odrzucenie, przechodziłam przez to odrzucenie bardzo boleśnie. Czyli później wybierałam sobie partnerów, ale najśmieszniejsze było to, że to nie oni mnie pierwsi odrzucili, tylko ja sama siebie, a później wychodziło tak, że ja kreowałam sytuację, gdzie ci faceci albo mnie odrzucali, albo ja ich pierwsza odrzucałam, żeby nie poczuć tego odrzucenia. To było wręcz paradoksalne. Czasami wolałam zostawić pierwsza faceta, żeby on mnie pierwszy nie zostawił, ponieważ to wiązałoby się z jeszcze większym odrzuceniem. I kreowałam sobie taką historię, że on już mnie nie kocha, on na pewno już mnie ma dosyć, on na pewno już sobie kogoś znalazł. I jak sobie o tym wszystkim teraz myślę, to chciałabym siebie przytulić i powiedzieć: Iza, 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 hold on, przytul siebie, przytul siebie. I Ciebie też do tego bardzo mocno zachęcam, ponieważ wiem, jakie to jest bolesne i przechodziłam to wielokrotnie, <laughs> naprawdę. To były wielokrotne związki, wielokrotne relacje, które powodowały, że czułam się gorsza, że czułam się beznadziejna, że czułam się niekochana, że zajadałam emocje, popadałam w skrajne emocje itp. Itd. Na szczęście jest to już za mną, dlatego mój cały profil dedykowany jest kobietom, które przechodzą przez ranę odrzucenia. To jest mój target i to jest coś, co czuję wewnętrznie bardzo, bardzo mocno. Tą misję, to szerzenie, to ukochanie siebie samej, ponieważ jest to bardzo mi znane doświadczenie i ja wiem, jak trudno z tym doświadczeniem wejść w zdrową relację i zbudować w ogóle zdrową relację i zbudować tą dynamikę relacji, gdzie ona jest zdrowa. Też nie wiemy, co jest do końca zdrowe. Ja uważam, że wszystko to, co jest z Wami ok i rezonuje na ten moment, jest zdrowe. Ja bym tutaj nie chciała generalizować, co będziemy wkładać do worka zdrowe, niezdrowe. Zdrowe jest takie, gdzie ty czujesz się spełniona i kochana, akceptowana i partner również. To jest najważniejsze. Nie obchodzi mnie to, czy to jest relacja otwarta, monogamiczna, poligamiczna itp. itd.
ponieważ ja tutaj mam różne zdania na ten temat i myślę, że ja tutaj nie będę na ten temat się na razie wypowiadała, ponieważ każdy ma prawo możliwości wyboru. Natomiast uważam, że zdrowa relacja to jest taka, gdzie Ty czujesz się spełniona, kochana, akceptowana i gdzie nie przeżywasz rany odrzucenia, czyli tego, że ktoś Cię odpycha, a tak naprawdę to Ty odpychasz siebie. Więc rana odrzucenia, musisz pamiętać, że ona powstała już bardzo, bardzo dawno temu. To nie jest to, że to ten partner Ci coś robi, to nie jest to, że on robi to specjalnie, że on Cię chce skrzywdzić, że on taki jest, że to jest jego wina. Po prostu przyciągnęłaś taki sort mężczyzny, ponieważ nie byłaś gotowa na nic zdrowego, tego zdrowego, bezpiecznego stylu przywiązania, ponieważ jesteś przywiązana i przyciągasz mężczyzn, którzy Cię odpychają, przyciągają, odpychają, przyciągają. Niestety kobiety z raną odrzucenia bardzo często przyciągają narcystyczne osoby, takie uzależniające, osoby, które nie panują nad swoimi emocjami, a to właśnie dlatego, że my potrzebujemy tego rollercoastera. Jak ktoś jest normalny, bezpieczny, to dla nas to jest za nudne, to wtedy nie ma tych motyli. A tak naprawdę po latach właśnie przeżywania tej rany odrzucenia doświadczam tego, że to nie chodzi o motyle, to chodzi o poczucie bezpieczeństwa i o miłość, o takie wewnętrzne spełnienie. Więc na to zwróciłabym bardzo mocną uwagę. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że rana odrzucenia, ona już najprawdopodobniej została zbudowana gdzieś w Twoim dzieciństwie, czyli któreś z rodziców Cię odrzuciło. Jeżeli to będzie mężczyzna, w bardzo wielu przypadkach jest to właśnie mężczyzna, to automatycznie Ty będziesz powielała ten schemat, że będziesz chciała sobie udowodnić, że jesteś kochana, akceptowana, jakby odtwarzasz ten schemat z dzieciństwa, bo myślisz, że w tym momencie Ty jesteś w stanie nareperować to, że Ty jesteś w stanie to zrobić. Natomiast pamiętaj, że nie jesteś. Nie jesteś. Co jedynie możesz zrobić, to ukochać tą małą dziewczynkę, która wtedy nie czuła się kochana i akceptowana. Ja kocham hipnozy właśnie z powrotem do wewnętrznego dziecka, ponieważ to są niesamowite procesy, które powodują, że Ty wracasz i ukochujesz tą swoją część siebie, która została zapomniana, odepchnięta, niekochana i automatycznie odzyskujesz tą część siebie, której później nie poszukujesz i nie nakładasz na partnera, bo to też jest bardzo duże poczucie takiego nałożenia czegoś takiego poczucia odpowiedzialności na kogoś i muszę powiedzieć, że to jest no niefajne, ponieważ obarczamy tą drugą osobę tym, żeby ona nam coś zrekompensowała z naszego dzieciństwa, a ta osoba nie jest po to, aby nam coś rekompensować z dzieciństwa, bo my same musimy to sobie dać, więc pamiętaj o tym, że ten mężczyzna nie jest po to, żeby Ci rekompensować cokolwiek, jakiekolwiek Twoje braki. On jest po to, żeby Ciebie uzupełnić, jeżeli chodzi o partnerstwo, ale o nie to, czego Ty nie dostałaś w dzieciństwie. Więc miej to na uwadze, żeby nie oczekiwać od partnera nie wiadomo czego, bo to nie o to chodzi.
Zachęcam Cię do skorzystania z hipnozy, do powrotu do swojego dzieciństwa, do powrotu do swojej małej dziewczynki, która została odepchnięta, niekochana, nieakceptowana. Tam znajdziesz całą odpowiedź na swoje wydarzenia, które zadziewają się w chwili obecnej. I to jest naprawdę niesamowite wydarzenie i to naprawdę możesz przejść przez piękny proces, jeżeli sobie tylko na to pozwolisz. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie, napisz do mnie wiadomość, zapraszam Cię na Instagrama Bogini w Mocy. No i co? I uzdrawiajmy siebie i przyciągajmy nowych, to lepszych partnerów, albo niech zmieniają się ci obecni. Pozdrawiam i do zobaczenia.